Dzień dobry, Basia Amroży, firma Yara. Nie żadna terrorystka, ale drodzy Państwo, z racji koronawirusa wszystkie obostrzenia trzeba przestrzegać. Najważniejsze jest wszystkich zdrowie i bezpieczeństwo. Jestem dzisiaj w Minikowie, przeprowadzam lustrację. Pogoda zapowiadała trochę lepszą aurę, no ale jest wietrznie, mam nadzieję, że mnie w miarę będzie słychać. Drodzy Państwo, ewidentnie warunki pogodowe odbijają się na stanie tych naszych kolekcji, czy to rzepaków, czy to zbóż. Te niskie temperatury, duże amplitudy temperatur pomiędzy dniem i nocą zdecydowanie odbijają się na stanie tych roślin. Rzepaki ewidentnie widać na nich przefioletowione końcówki, pęknięte pędy główne, zwłaszcza tych roślin, które dość intensywnie, czy odmianach, które wykazują się szybszą fazą wzrostu. Ewidentnie na nich widać wpływ tych niskich temperatur. Z mojej strony mogę powiedzieć, że po fali tych przymrozków, które były, wykonaliśmy odżywienie na stymulację taką pomrozową tych roślin. I wiem, że na pewno tutaj był również wykonany zabieg fungicydowy. Jednakże zmiana pogody, która nastąpiła po świętach, no nie przyniosła lepszych warunków pogodowych. Jest dalej zimno, są przygruntowe przymrozki. Rzepak zaczyna, zależnie od odmiany, kwitnąć, zaczynają się pojawiać szkodniki, więc nie ma dobrych warunków na to, żeby on stabilnie się rozwijał w tej chwili. W przypadku zbóż jest sytuacja podobna, poszarzały te rośliny, widać na nich ewidentnie skutki niskich temperatur. W oknie pogodowym zastosowaliśmy odżywienie, jak również zabiegi fungicydowo-regulacyjne. Jednakże postępów w rozwoju w tych roślinach nie widać, na co ewidentnie ma wpływ przebieg warunków pogodowych.
Dzień dobry Państwu po raz kolejny. Witamy na polach w Minikowie na kolekcji rzepaku oraz zbóż innych gatunków roślin, które są przygotowane na Krajowe Dni Pola. Dzisiejsza lustracja pod kątem szkodników w uprawie rzepaku przebiegła pomyślnie. Co prawda trafiliśmy w okienko pogodowe przed świętami. Postaraliśmy się zabezpieczyć rzepak zgodnie z żółtymi kuwetami, które pozwoliły nam wyłapać szkodniki rzepaku, w tym przypadku słodyszka rzepakowego. Zabezpieczyliśmy te rośliny. Na chwilę obecną pogoda, tudzież ujemne temperatury w nocy, jak i niskie temperatury w ciągu dnia powodują, że ten szkodnik nie jest aktywny, jest w uśpieniu. Trzeba mieć rękę na pulsie. Jeżeli pojawi się okno pogodowe, należałoby ten zabieg insektycydowy powtórzyć. Kwestia doboru odpowiedniego preparatu.